Złe korniki. Przeprowadzam deratyzację. Nie będzie budowania żadnych morenek w tej pięk-, na tej pięknej wyspie. Gincie. Allah Akbar. To wszystko ku chwale Mahometa. Nie macie prawa się tutaj. Giń. Nie ma. Forest, ty też? Jak możesz. Nieładnie. Trzeba to wszystko posprzątać. Oj, tego tu nie było. To pewnie ich przywódca. O nie, i to nazista. Jak tak można? Jest to karygodne. Pozbędę się tego. A to trzeba spalić. Tak na serio, to trzeba się tego po prostu tu pozbyć. Trzeba pozbyć się wszelkich śladów trzeciej Rzeszy na tych terenach. Jest to coś bardzo złego. Potem to załatam. Chodźmy walczyć dalej z plagą korników. Kamerzysta, chodź, bo nie dam się za wypłaty. Morenka zamknięta. Nie ma. Jest to od teraz teren poli-, zabezpieczony przez policję. Zakaz wstępu. Tutaj także jakieś, yy, jakby to powiedzieć, Sodoma i Gomora. Hiob by się wstydził. Nie wiem, kto to jest, bo nie jestem katolikiem, ale na pewno ten człowiek by się wstydził. Trzeba się tego pozbyć. Jak tak można? Okej. Posprzątane. Dobrze. Co jeszcze? Są tu jeszcze jakieś korniki? O nie, tu jest kornik Prankster. Chciał tu już podkładać Observer i T N T. Nie zgadzam się na to. Umrzesz w cierpieniach. Twoja matka kurwą była.
Dobrze. Czy są jeszcze jakieś korniki tutaj? Trzeba się rozejrzeć. O, został tu. Mam nadzieję ostatni. Chyba że gdzieś mają swoją jakąś jeszcze pozostałą tajną kryjówkę. Koniec nagrania policyjnego. Dziękuję.